Dlaczego ludzie się zabijają? Dlaczego są źli? Odpowiedź jest prosta. Każdy z nas ma w sobie mordercę. Instynkt, cień zamierzchłych czasów. Czasów bez prawa, bez reguł. Czasów, gdzie rządziło prawo pięści. Czasów, kiedy rządziła najsilniejsza jednostka. Życie człowieka od zawsze przesiąknięte było przemocą. Nie taką, jak teraz oglądamy w telewizji. Prawdziwą przemocą. Żeby przeżyć, trzeba było upolować zwierzę. Zabić je własnoręcznie. Teraz zabicie karpia na Wigilię to problem, ale czy na pewno? Fikcyjna rzeczywistość, w której teraz wszyscy żyjemy, zasady moralne, społeczeństwo, wychowanie. To wszystko może pewnego dnia prysnąć jak mydlana bańka. Co wtedy będzie? Ludzie będą się zachowywać normalnie? Gówno prawda. Wrócą stare czasy, zapomniane. Ludzie podzielą się na małe grupki, ich przywódcy będą silni, pewni siebie, dobrze zbudowani. A co najważniejsze, zdolni do morderstwa. Prawda jest taka, tylko tacy ludzie mają szansę przeżyć. W czasach, kiedy zasady przestaną obowiązywać, rządzić będą prawdziwi przestępcy. Dziś chodzą oni w białych kołnierzykach, koloratkach lub mają na piersi odznakę policyjną. Pewnego dnia zobaczysz, jak twój sąsiad, prawnik, idealny mąż, wspaniały ojciec, wzór do naśladowania. Muchy by nie skrzywdził, będzie maszerować po ulicy z maczetą w ręce. A chwilę później zapuka do twoich drzwi. Co wtedy zrobisz? Dobrze ułożony, wychowany w kochającej rodzinie bezużyteczny bachorze. Ludzie, których zamyka się dziś w więzieniach, szpitalach psychiatrycznych. Nazywamy ich przestępcami, socjopatami. A może to my, ludzie normalni, powinniśmy tam siedzieć? My odeszliśmy od natury, my stworzyliśmy iluzję bezpiecznego świata. Świata, w którym nic nam nie zagraża. Oni przypominają nam o naszej prawdziwej naturze. O naturze naszego pięknego, bezpiecznego świata. Przemyśl to, co właśnie przeczytałeś. Może w końcu przejrzysz na oczy. Miejsce, gdzie teraz żyjesz, nie istnieje. Dobrzy ludzie, których znasz, są mordercami. Obudź się, życie to fikcja. Nic nie jest prawdziwe.